No, nie ma lipy.
Będzie widać pracę oddechem.
If you don't wanna see me, did a full one eighty, crazy. Thinking about the way I was, did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything can stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything can stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. I'm not where you left me at all. E M As, make some noise. Don't show up, don't come out. About me now. Walk away, you know how. Walk away, walk away, oh.
Marta Gałuszewska! Wspaniałe dziewczyny z Chris Crew. Wspaniały taniec, wspaniałe kostiumy.
Wspaniały gąs.
Kasia Kwiecień tancerki ubrała, Ania Zaman umiera. Wszystkich wykonawców dziękujemy bardzo, to jest cudowne, naprawdę. Pracuje z nami tak zdolna ekipa, że nie wiem, co ja tu robię. Kacper, od ciebie zacznijmy.
Uwielbiam cię właściwie w każdym wcieleniu, w którym się pokazywałaś. Mam wrażenie, że dzisiaj jako Dua Lipa, kiedy musiałaś trzymać tę kamienną twarz, to był chyba najdłuższy czas w twoim życiu, kiedy się nie uśmiechnęłaś.
Stanowczo tak.
Gratuluję ci ogromnie wszystkich występów w tym programie i zostanę już twoim fanem na zawsze, myślę. Także...
Dziękuję pięknie, bardzo mi miło.
Kasiu.
Martusia, z podziękowaniem za twój przepiękny dzisiaj występ, który myślę, że najpiękniej wieńczył wszystkie postaci. My wszyscy, myślę, trzymamy bardzo mocno za ciebie kciuki, bo jesteś tak młodziutka, tak zdolna, z tak fajną energią, a w tym wszystkim naturalna i skromna. I życzę ci, żebyś zdobywała wszystkie sceny świata.
Bardzo dziękuję. Chciałam tylko powiedzieć, że to bardzo wiele znaczy usłyszeć coś takiego od mojej ulubionej księżniczki z dzieciństwa, tak więc...
No.
O Jezu, dziękuję.
Na koniec już mogę się wygadać, no.
Małgosia.
Jestem pod wielkim wrażeniem twoich umiejętności i możliwości. Tutaj mieliśmy szansę oglądać pracę oddechu, co, <laughs> co jest też rzadkie.
Nawet o tym nie pomyślałam.
Po prostu to masz.
No, dla mnie to jest bardzo ważne, więc bardzo się cieszę. Też nieprawdopodobny twój rozwój aktorski, który nastąpił podczas naszego programu. Bardzo ci gratuluję.
Bardzo, wow, dziękuję pięknie.
Bardzo się cieszę, że mieliśmy szansę cię poznać i leć, leć, Małysz.
Ja również się cieszę, że miałam okazję tutaj być. Dziękuję bardzo, bardzo na maksa.
Adaś.
Lipy nie było, Marta. Wręcz przeciwnie. Totalnie się bawiłaś tym dzisiaj. Sprawiało ci to przyjemność. W tym programie bardzo rozkwitłaś. Począwszy od strony aktorskiej, gdzie pozwalałaś sobie na wyzwalanie coraz to nowszych, jakichś tam przełamywanie barier. I pokazałaś nam kobietę, która z odcinka na odcinek coraz bardziej się ujawniała. Na koniec podsumowałaś to takim wspaniałym występem. Gratuluję.
Dziękuję wam pięknie.
Gratuluję! <laughs> Gratuluję!
Gratuluję! Proszę Państwa, Marta Gałuszewska, jak powiedział Adaś Strycharczuk, cieszył się, jak ona dojrzewała w tym programie.
Gratuluję!